Mówisz o jeden na jeden.
jeden na jeden, no.
Tak, tak, tak. Nawet nie, nie, w tym, że nie grałem, wiesz co, w ten, w rankingowe.
A, proszę. O, ja musiałem zacząć od brązu, nie?
Teren.
<laughs> Ale fajnie tam grają tak słodko, wiesz.
Hmm.
Widzisz, wbiegasz do niego droną do bazy, skautujesz, a, a koleś tam, <laughs> wiesz, e, buduje, buduje sobie pierwszą, pierwszy budynek, tak w ogóle randomowo, tak, a, zrobię sobie to, nie? <laughs> A ty już tak, jest, jest, to szybko, cheese tu, oracle na, ma- na maksa.
No, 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 no.
No.
Nie wiem, coś pozmieniali chyba już w tych rankingach, bo na razie jest tak lejtowo chyba.
Tak. Chyba jest okej. Ja też jakoś nie trafiłem na jakiś większy opór w tym brązie, silverze. Raz mnie czy tam dwa razy jakiś koleś załatwił, ale to tak typowo przez mój błąd, nie? To wiedziałem, że skopałem.
Gram w te jeden na jeden i jest kurde w porządku. No, goście jakie głupoty robią, że brak słów.
No. Potwierdzam.
O.
O.
Hasło.
Trzeba. A.
O, o.
Mm.
Ej, ten I E M jest kiedy? W lutym czy w, w marcu?
W marcu.
A to zajebiście.
W marcu. No, trzeba będzie pojechać, w końcu finał.
Nie wiem, zapowiada się genialnie.
No, z tego co tam rozkminiali, nawet z tymi biletami im całkiem w porządku wyszło. Ten motyw. Czekaj, nie wiem na kogo my tam gramy. Yy. Z Terek Protek.
My? Mhm. Mhm.
Terek Protek w porządku.
Zajebiście.
Co gramy? Co gramy? Cheesujesz coś, czy...
Mm. Na luzie sobie tutaj zrobię piździec ekonomii i wtedy ruszę.
A, to ja sobie jakiegoś takiego ala Orakla może zagram, coś takiego bardziej, żeby ich pozabijać.
O. No, ale się będę bawił.
Dobra.
Kurde, to powinno być tak, najpierw było, gdyby to było zaznaczane jasno, czy oni są w teamie, czy to są ludki z randomu z dupy.
Właściwie nie wiem, jak to ma ten system e, Blizzarda. Czy jak my gramy razem w teamie, to też automatycznie powinien być team, czy, czy random, czy to jest wszystko obojętne?
To dostajemy randomy też, tak. Hmm, wszystko jedno.
Ale kolesie chyba nie są jacyś super dobrzy. O, zabiłem mu.
Ale to wiesz, czasami to nie jest jednoznaczne, nie? Bo jak wiadomo, jak mają takie same klany, no to no proste.
Mhm.
Ale jak kurde, to jak teraz, nie wiadomo, czy to jest rodzina, czy nie rodzina, czy jak.
No właśnie, Pieron wie.
No.
Gdzie masz tego? Masz dronkę jakąś? A nie.
No, dobiegnę dopiero, wiesz, sorry. Tak myślałem, że tam tylko wyskakuję.
Nie, spoko, bo mnie goni jedną, więc muszę mojego cheese'a trochę tutaj pozamieniać.
A coś tam knujesz ciekawego, tak?
Ta! Orakla takiego fajnego.
Aha, dobra, łapię.
<laughs> Takiego fajnego orakla się nauczyłem.
Weź, da, dawaj, to bierz, bierzemy to. Cofaj, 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 hej.
Czekaj, czekaj.
Dawaj.
A!
Ej, a tutaj ci biegnie takie gówno. A, bo on tam leci po prostu na ten.
Widzę. O, na pałę.
Dobra, myślałem, że cię ściga. No to tak, takie gówno.
Ten najpierw mnie ścigał, ale...
Dobra. Ja tutaj postawię Stargate'a.
Aż tam? Tak blisko?
No. <laughs> No bo Oracle jak wyjdzie w piątej minucie, to jest naprawdę kozak.
No dobra.
Szybko.
Tutaj jakieś widzę nudy.
Ja to na laderze robię i to jest zabójcze, uwierz mi. Naprawię każdą rasę. Tylko trochę spróźnione mam trochę.
Dwa gazy ma koleś, będzie coś, coś czuję, że będzie ktoś knuł.
Mm.
Mi może to knuć. Ten też ma, kurde, gaz. Jeden, dobra, zajebiście.
Dobra. Pyk. Dobra. No ja już robię Starport. Stargate. Czy jak tam? O, widzę, że ma zelotę.
No, dobra. Więc nadrabiam niewiedzę z rosyjskiego. Kurde, już tą cyrylicę nawet rozkminiam, powiem ci.
Ale masz tak ustawione, że masz to i to na, po rusku? W sensie i gadanie ten.
Tak, i gadanie, i, i ten, i, i, i znaczki.
O kurde. I znaczki. <laughs>
Czy o, o znaczki mi chodziło? To kurde jest... Gadanie po tym rusku to jest podobne do naszego, nie? Więc jak już rozkminisz czytanie tego gówna, no to już jesteś w połowie drogi do domu.
Mhm.
No i tam chcą szybko cisnąć czy coś. Zaraz wezmę to. Ja sobie porobię banerki, to jest takie słodkie, sobie zbudowały.
Spoko. Ja zrobię orakla. Ja zrobię zawsze, ja zawsze robię dwa. I potem lecę na niego. To jest też super. Albo fajnie się gra Proxy Gatewaya, zobaczyłem. E, szybko z tranzys, tranzys do Blinkstalkerów. Mana ostatnio to grał na ladderze i strasznie dobrze mu to wodziło.
Widzę, że tam powstaje to twoje cudo faktycznie. O, to lingi dla bezpieczeństwa. Będę miał detektory już.
Okej.
Jestem... Nie ma strachu, że nas coś będą chcieli tutaj ochujać.
Dobra, ja już lecę. cztery, pięć, sześć, siedem.
Boże. <laughs> Widzę tylko jak tam <laughs> taka anihilacja zajebista.
<laughs>
O Boże.
To jest, to jest imba, nie?
Rozpoczyna się.
Najlepsze jest to, że nawet jak koleś ma powiedzmy kupę marinów, to go kasuje, nie?
No, to strasznie mocne. Widziałem to, że to kurde stosują, to jest jedyny z takich casterów, którego możesz stosować w walce kurde bezpośredniej. To jest hardkorowe.
Mhm, to jest strasznie mocne i czasami ludzie tego nie doceniają mega.
Widziałem, jak tam kurde właśnie cuda to odwalało po prostu.
Tylko najgorsze jest to, że jak właśnie raz wlecisz, to musisz zadać masę obrażeń i wylecieć i poczekać, aż ci się energia naładuje. A strasznie długo się ładuje ta energia.
Dobra, immortale jakieś tam widzę, cudeńka.
Nasze losy są splecione. Wróg nas odkrył. Gwiazdy są w koniunkcji.
Zaraz, no moje kulki będą tutaj napierdzielać.
Dobra.
Wątki losu.
Dobra, dziewiętnaście probek w sumie zabiłem. <laughs> Jakby cię to interesowało.
Tam wesoło jest u nich w takim razie, jak rozumiem.
Mhm. Przynajmniej Protoss, no ten może coś, coś kozaczyć. E, mianowicie Terek.
Nie widziałem niczego ciekawego w tej jego pseudobazie. To jest też intrygujące.
Okej, ja robię tutaj expo. I ja masuję przy okazji Void Ray tutaj z boczku, tak wiesz?
Może on tego nie widzi, to jest takie piękne.
Ha. Plus jeden sobie zrobię.
Zaraz będę miał
Mhm.
dane podglądowe. Dla bezpieczeństwa słonia tu wygeneruję.
Dobra, mam energię. Zobaczmy. Postawił dwa stalkery tutaj. Forge'a robi plus jeden. E, gatewaye głównie. O.
O, pa, bo zabezpieczyli się przed tymi twoimi.
Ta, tylko że w ten sposób, że ja mogę go dalej tutaj atakować trochę, nie? To jest piękne.
Tak, widzę, że tak się... Okej.
Mariny, stalkery.
Tu jest...
Harmonia. Rozumiem.
Tutaj też próbował. No.
Są splecione.
Klasycznie.
Pełna harmonia.
Dobra, ja sobie postawię tu expo, nie? Bo czemu by nie? <laughs>
Spoko, spoko. Ja tutaj ich trzymam, nie mają niczego ciekawego. Tutaj, tutaj coś...
Jakbyś chciał, to możesz tego golda mm, zrobić sobie. U nas, w rogu w lewym dolnym.
Oho.
O kurde, drop.
Drop! Sorry, nie spodziewałem się, nie przegapiłem to zupełnie.
Luz. Jak on mi drop, to ja mu też wjeżdżam.
En Arudin Raszagal.
O Boże, jak on znudził. Jak to się przedarło przez... No tak, to nie było nic. I spierdolił.
Ważą się nasze losy.
O nie, zagapiłem się. Uff, nie zginął.
Spoko, spoko.
Czym mogę służyć?
Cyk, cyk, cyk. U plus, U P. O, dropnął tutaj. Spoko.
Czy tamten drop, no, ominął moje tutaj najlepsze cuda.
Mm.
Gwiazdy są w koniunkcji. Interpretujemy. Nazutai.
Ja zrobię muty plus...
To jest tak wkurzające.
Pełna harmonia.
Ee, jak to się nazywają te kozacy?
Mm.
Wątki losu są...
Ultry.
Ultry?
E.
Mamy małe okienko czasowe.
No nie wiem, no ja tu im teraz tłukę tymi mutami.
O nie.
Ekstrapolowanie strun.
To jakaś pobudka jest.
Gwiazdy są w koniunkcji.
O, wikingi się pojawiły. No i był, był wiking. Nie ma wiking. <laughs>
<laughs>
No nie wiem, tak, tak tu jakieś widzę, że ma jakieś takie założenia, że jak podejdzie pod wieżyczkę, to może i krzywdę mi zrobi. No.
Wiesz, ja trzydzieści, trzydzieści siedem jednostek zabiłem mu dwoma oraklami.
A ten to jest... Się wydaje, że Tos jest biedny strasznie.
No, on nie ma nic tam za bardzo, nie? Powalczyć już.
Gwiazdy są w koniunkcji.
O, Maruder.
No i odleciałem.
Pięknie.
Eee, dobra, no i tu już ultry.
Czym mogę służyć?
Troszkę taki tranzyt sobie zrobię tutaj, proszę bardzo. Co tu mogę?
Zaraz, kraklingi też są fajne z tego co pamiętam, więc sobie...
Wróg nas odkrył.
O nie, coś mnie, coś mnie bije. Ała, ała. Nie, moje orakle. O kurde. Hmm.
No dobra, robię roacha. Będzie jaka chmara roacha, to trochę im zajmie wyjście.
Wybronisz to?
Tak, już sekundę muszę poczekać, sorry. Niestety tak sobie...
Spoko, spoko. Nie, bo ja wtedy atakuję go z boku tutaj. O, Tivolt mi napisał pozdrawiam na, na Battle kropka necie.
Dobra, zniszczyłem jednego z pięćdziesięciu expów. Nawet nie zniszczył, zniszczył, dobra.
<laughs> Także G G. Podobno.
Hmm. Albo to tos.
O Boże, jak te ultry się wykluwają, to tak wygląda.
<laughs> Z tych jajuszek małych, nie?
Jest taki hardcore.
<laughs>
To jest takie małe jajko. Tak jakby ten komiks Carbota, że właśnie jest już win, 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 a to nagle wychodzi, jedno jajeczko zostało.
No. Ta. <laughs> Ta, widziałem.
<laughs> Ultra.
Super.
No i tyle. Więc... Zaraz, co tu potrzeba? To ulepszone, to pancerz.
No proszę. G G.
No Boże, wyszło.
Nice. Dobra gierka.
Miał te swoje pięć minut. Czy jakbym pomyślał i zrobił... A właśnie, miałem przecież banerę. Byłem głupi. Zawsze tak jakoś boję się inwestować. O, popatrz, od razu.
<laughs> Czekaj, jak dam zaakceptuj, mogę to dalej oglądać? Mogę.
Mam op opór przed zabawą banerami.
Portret.
Ale muszę to przezwyciężyć.
Uuu, silver! Nice, tak. Dopiero teraz mi skoczyło. Ale fajna ta strategia była z tym oraklem, powiem ci.
Co, co?
Z tymi oraklami, to jest super.
Mhm.
Polecam. Uwielbiam.
Tivol, co on tam teraz robi?
Hearthstone. W sensie ogólnie?
Ale nie, w ogóle, no.
No to, to dalej z YouTube'em kręci, no.
Aha.